Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali!
Dzień dobry.
No i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w grę Co byś wolał, czyli musimy wybrać, e, co byśmy woleli. I, i to tyle, ale to nie jest tak, no właśnie.
Tak, absolutnie. Tylko że to jest dokładnie, to jest jakaś ekstremalna wersja, bo to nie jest tak, o, wolałbyś jeść tutaj lody czy ciasto?
<laughs>
Mm, mm, mm. Tutaj są bardzo ekstremalne pytania, moi drodzy.
No dobra, w takim razie e, to co, pierwsze pytanie. O, chwila, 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 łapka w górę zostawiona?
O, koniecznie, subskrypcja tym bardziej. O, wiesz co, to w sumie jest takie pytanie, no,
Okej. E, Czy, wol, czy wolałabyś jeździć na e, jednorożcu, czy latać na, Pega, na Pegasusie?
na Pegasusie.
Na Pegazie?
Na Pegazie, oj, przepraszam, na Pegasusie to jest konsoli, dokładnie.
Na Pegasusie na konsoli byś... <laughs> Co byś wolała?
Wiesz co, e, chyba wolałabym latać, chyba wolałabym latać.
E, jednorożca czy e, Pegaza? No dobra, to idziemy latać i uwaga, uwaga.
Poczekaj, one zaraz tutaj się chyba pojawią właśnie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i...
I... O, jaki ładny!
Okej.
Rzeczywiście, zobacz, jest naprawdę ładny i lata i jest całkiem Pegazem takim...
Czy ja też mogę?
No...
Tylko czy da, mamy tu jakieś questy do robienia? Musimy nim gdzieś dolecieć?
Nie, po prostu tutaj, wiesz co? E, o... Ale jednak jed...
Auć.
zapomniałam o jednej rzeczy. No właśnie, jak w momencie, kiedy próbowałbyś z niego zejść, to on e, bardzo duże obrażenia zadaje. Nie, mój drogi, tak naprawdę tutaj questa nie mamy, ale w innych mamy questy, jakby mamy różne rzeczy do zrobienia.
Okej. Czy wolałabyś walczyć ze stoma malutkimi creeperami, czy z jednym dużym creeperem?
Wiesz co, to zależy, ponieważ jeżeli to będą creepery, to one będą wybuchały. W momencie, jak będą malutkie, to będą wybuchały i będzie...
Ale nie będą zadawały aż tyle obrażeń chyba. Ja bym zobaczył sto małych.
No tak, a... ale poczekaj, ale właśnie Giant Creeper wybuchnie raz i umrze.
Hmm.
Rozumiesz, o co chodzi? Jakby możemy go tutaj latać po całej arence, próbować go bić.
No ale creepery jak będą wybuchały, to będą wybuchały też te inne swoje creepery. Ja bym spróbował sto małych, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Co ty na to?
Um, no okej, ale ja wolałabym z jednym wiel- wielgachnym po prostu, naprawdę.
No to zaraz możemy sprawdzić też i drugą opcję. pięć, cztery, trzy, dwa...
Wiesz co, wydaje mi się, że te malutkie creepery, one nie będą wcale takich małych obrażeń zadawały.
E. O, jakie tycie!
Ojejku, jaki tyci! Jaki baby!
I zobacz! A, a to, to, to tyle?
Wiesz, nas zabili. Tak, zabiły nas.
E, wszystkie się wysadziły nawzajem?
Tak, i nas wysadziły w tym samym momencie. Poczekaj, spróbujmy tego dużego creepera.
Okej, to...
Ponieważ ja uważam, że to jest jakby... Ja uważam, że to jest chyba lepsze, lepsza opcja. Naprawdę.
No dobra, w takim razie jeden duży creeper e, podany na ostro.
Tak, i po prostu próbujmy go ominąć. Yy, walisz i uciekasz.
A...
Hops, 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 dobra, uciekasz.
On i tak wybuchnie.
Nie ucieknie, nie wybuchnie.
Dobra, nie wybuchaj.
Tak wiesz, hit i uciekasz.
Czy on ma tyle samo... O!
O!
Czy on ma tyle samo obrażeń? E, Patrz, nie, tam na górze jest pasek, on, on ma trochę więcej. Pyk, pyk. Dobra.
I co, i co, i co, i co?
Jest!
No i mówiłam ci, to było zbyt tak jakby proste pytanie. Wiadomo było, że jak będą...
Ale małe były śmieszniejsze, bo wyglądały jak zielone mrówki.
No to prawda, to takie trochę urocze były, takie małe baby creepery, takie baby creepers.
Chwila, wolałabyś walczyć z zatrutymi pająkami za pomocą tęczowego miecza, czy <gasps> Kotkowego miecza. Chyba to jest oczywiste, to jest oczywiste. Dobra, w takim razie, jak wygląda kotkowy miecz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Uwaga. Trzy, dwa, jeden i...
Nie mam zielonego pojęcia, ale... <gasps> Pretty cute.
I, i czemu jest to takie małe?
No, kto jest mały? No bo to też są w takim razie baby...
E, jakieś...
<gasps> Kotek! Patrz! Kotek!
Chwila, one się w koty zamieniają?
Tak!
<gasps> Okej.
To jest najlepszy dzień w moim życiu!
Dobra, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, ciach.
Hej, no proszę cię, no proszę cię.
Tutaj jeszcze jeden.
Znaczy, możemy spróbować też tęczowy ten, możemy spróbować też tęczowy miecz.
Chwila, interact to shoot. Czy my możemy... <gasps> To się prawym robiło!
<gasps>
Patrz!
Ale, no teoretycznie...
Strzelasz kotami, tylko one chyba... One umierają jak się...
Tak, więc ja nie chcę tego robić, ale poczekaj, ja w takim razie chcę zobaczyć ten drugi miecz, ten tęczowy. Na zasadzie, co on robi, co on tutaj wyprawia, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe.
Okej.
Słuchaj, może on strzela tęczami.
Okay. Tak mi się wydaje, prawdopodobnie.
<gasps> Albo na przykład kotami z, tę z tęczą na przykład.
Nie no, kotów, kotami na... Chwila.
O nie! O, patrz! On...
Rzuca, patrz, strzela tęczą.
Tak, tak, tak. I ta tęcza robi takie partikle, które zabijają jakby trucizna.
Tak, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę mnie zostawić. One się chyba trują tą tęczą.
Okej, hej. Tak, tak, tak. Ale wiesz co, powiem ci szczerze mówiąc, oba są bardzo fajne. Chociaż no tam są kociaki, ale nie chciałabym, żeby kociaki tutaj, e, wiesz, wybuchały na przykład, jak creepery.
To co, idziemy dalej?
Oczywiście.
To jest bardzo ciekawe. Wolałabyś robić parkour z blindness efektem, czy parkour z trucizną?
Z żadnym. Ja wolałabym w ogóle parkura nie robić. Co ty na to?
E, ja myślę, że ja wolałbym z trucizną, bo blindness...
No tak, no bo blindness to przecież co, jeżeli jesteś, nie wiem, jeżeli nic nie widzisz, no to dokładnie, no to gdzie masz iść, nie?
No niby widzi się blok przed sobą.
To jest bez sensu, ale um, wiesz, ten drugi efekt, no właśnie, chyba tak.
E, mamy się ścigać? Z tym efektem?
Tak mi się wydaje.
A, a, o nie!
Ale poczekaj, wyobrażasz sobie to samo z blindness?
A, <laughs> no wiesz co, z blindness chyba by było prościej, mam wrażenie.
Jak to by było prościej? Oczywiście, żeby nie było prościej, daj spokój, nic byś nie widział przecież.
No nie, znowu spadłem!
Czekaj, jak mam teraz tam to przejść?
Ty tak sobie dobrze radzisz.
A nie radzę sobie tak dobrze, bo tutaj zobacz, ja już padłam.
No ja dwa razy spadłem już.
Ale tam na tej, ym, tej, na tej miodowej to jest masakra, ta ściana miodowa, wiesz?
Hop, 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 hop.
Ta ściana miodowa jest zbyt trudna.
O, hej, skończyło się!
Tak? Na, na, na ścianie miodowej?
Y, nie, w sensie skończyło się mój efekt. O, nieważne, już jest nadal. E, hop.
Już miałeś nadzieję, już miałeś nadzieję.
Tak.
Słuchaj, a powiedz mi, jak się, jakby, jak można pokonać tę właśnie ścianę z miodku?
Wiesz, ja nie wiem, musisz jakoś przykleić do niej. Do, po prostu do nią wskoczyć i iść do przodu chyba. Do przodu i do góry?
Nie, bo ja cały czas, zobacz, ja tylko w dół idę, więc ja nie jestem zbyt dobra w parkurach, nie znam tych wszystkich mechanik, mój drogi.
Ha.
Poczekaj, spróbujmy z blindness może, co?
Poczekaj, ja spróbuję to przejść.
Naprawdę, próbujesz?
Przynajmniej raz spróbuję do tej ściany dojść, bo jeszcze do niej nie doszedłem nawet.
No, powiem ci tak, no ta ściana jest dla mnie naprawdę czymś y, trudnym.
Hop, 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 hop.
Nigdy nad czymś takim nie skakałam.
Okej, czekaj, w takim razie siup. Może trzeba...
E, jak to się... Nie mam pojęcia, wiesz?
Ja również nie mam pojęcia.
Szczerze, nie mam pojęcia, więc spróbujmy ten blindness.
Więc wiesz co, no tak. Tak, ale no, jak, jak, jakby... Jak to będzie, nie? O! O!
E, to nie...
To nie jest aż takie trudne.
Hej, to jest... To jest bardzo proste. Ja myślałem, że to będą jakieś trudne rzeczy do robienia, a tu po prostu sobie hop, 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 hop.
No.
To już? Tu? Nie, idziemy się, tu jeszcze dalej. O. Nieważne, spadłem. E, to już, ja, ja już nie chcę.
Już, <laughs> już ci się odechciało, już ci się znudziło.
Tak.
Czy wolałbyś jeździć na kolorowej owcy, czy na wspaniałym bloku Dirta?
No, oczywiście, że wspaniałym bloku Dirta, no.
Oczywiście na wspaniałym bloku Dirta, prawda? Absolutnie, jakby to nie jest...
Proszę bardzo, wspaniały. Jak on...
To nie jest nawet wybór.
Czy on będzie złoty, czy, czy, czy jakiś taki...
Nie wiem, zastanawiam się, co oznacza to glorious, czyli ten wspaniały.
Nie wiem, jakieś ozdoby będzie miał?
Loading game?
E, chwila.
Co? Co?
Okej, to w, w takim razie jest wspaniały, jedziemy.
O! Tak, ale słuchaj, ile ścigamy się, ścigamy się, kto pierwszy do mety, to...
E, ale to, ty sobie to dobrze radzisz, hej, co to ma być?
Jak ja sobie dobrze radzę?
No jesteś daleko, daleko przede mną.
Po prostu mój blok Dirta, no jest taki wspaniały, no co ja ci poradzę, no. Czasami bywa tak, że blok Dirta jest um, twoim przyjacielem od początku.
Ja cię tu zaraz, zaraz cię tutaj dogonię.
Wiesz, to jest ten pierwszy taki blok, który e, wykopujesz właśnie podczas gry w Minecrafta.
Zaraz cię tutaj dogonię.
I on y, również się tutaj do ciebie...
Wiesz, czemu cię dogonię?
Dlaczego?
Ponieważ posiadam tajemną wiedzę y, optymalnych linii jazdy w, w wyścigach samochodowych.
A... Przepraszam bardzo, ja posiadam optymalną linię poruszania się tutaj w przód, więc wydaje mi się, że kto jest szybszy, to i tak wygra, mój drogi, mój...
Powinnaś korzystać bardziej z toru, w sensie szerszą linię jazdy e, brać, bo...
Co ty? <laughs> Ty mendo, przepraszam, jak tyś to zrobił? Chociaż i tak wygrałam.
Nie? A, ale prawie cię, prawie cię pokonałem, więc wiesz, takie, wiesz, takie...
A, i zostałeś... No. No, prawie, prawie. Ale powiem ci, to był na naprawdę wspaniały blok Dirta.
Czy wolałabyś walczyć z wielkim dirtowym mieczem, czy malutkim diamentowym mieczem?
Malutki diamentowy mieczyk.
W- wielki dirtowy?
Nie, malutki diamentowy!
Ach, dobra, zobaczymy obydwie strony, zobaczymy.
No bo... Bibi! No bo wyobraź sobie po prostu taki baby mieczyk, jest taki tik, tik, tik.
No to będzie taki ma- to będzie, to będzie zwykły mały miecz diamentowy.
Tak, taka wykałaczka.
A dirtowego miecza jeszcze nie widziałaś.
Będziesz tak... O, zobacz jaki, zobacz jaki jest cyci!
E... O, no dobra, jest malutki.
A czy ciekawe, czy jak bije?
P- tak samo jak diamentowy pewnie.
E, nie. Absolutnie nie.
<gasps> Można, można się teleportować!
<gasps> O kurczę, ale super! Ja te, dlaczego ja tego nie zauważyłam?
Pyk.
O.
Dobra, pyk, pyk. Chyba...
A ja już umarłam.
No my tu chyba zginiemy bardzo szybko, co?
Wiesz co, powiem ci tyle, że Um, tutaj naprawdę ten mieczyk jest malutki, jest przeuroczy, jednakże on bardzo, dosłownie on bije też jak wykałaczka.
O. W takim razie proszę bardzo, wielki dirtowy miecz. To będzie coś. To będzie to, czego potrzebujemy. Nie jakieś tam malutkie diamentowe. Co, na co nam ten malutki diamentowy?
Ale ja nie lubię jakiś to... No co, no i sztuki.
O, widzisz? Patrz jaki, ba patrz jaki bandzior, jaki bydlak.
No ale zobacz, jak nim bijesz, jak jakiś kurczę nie wiadomo co.
E, no, trochę tak śmiesznie. E, interact to lunch.
Poczekaj, patrz, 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 ale super, ale super, jak Final Fantasy.
O, dobra. Pyk. Można nim rzucać?
Tak, można nim rzucać i naprawdę dużo obrażeń y, ten um, on daje, jak się nim rzuca.
Dobra, proszę bardzo. Czy ja wiem? Pyk, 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 pyk. E, szczerze nie. Szału nie ma z tymi obrażeniami.
Znaczy powiem ci tak, szału w ogóle nie ma jakby ani tutaj z tym małym diamentowym, ani z tym wielkim um, dirtowym. No stać, one oba są beznadziejne.
O, czy chciałabyś ukraść diamenty z zabezpieczonego domu, czy ze skarbca w banku?
W banku. Na tak, jednak bank, ponieważ wydaje mi się, że w banku jest więcej tutaj tych, wiesz, tych pieniędzy i w ogóle jedno, prawda?
Bank? W takim razie, uwaga, uwaga, będziemy kraść.
No, ja się trochę też boję.
A co my tu mamy teraz?
Ja się trochę też boję, ponieważ... Y, musimy zabrać ja... Czoklet, to są nuby!
O, dzień dobry, czy wy mnie...
Te nuby nie są dla ciebie dobre nastawione!
O nie, o nie, one nas, one nas nie lubią. Czemu noby pracują w banku?
No, nie wiem, słuchaj, może to jest jakiś niemiły po prostu, wiesz, ym, niemiła uwaga co do pracowników banku.
Dobra, dobra, proszę mi zostawić, dobra. Okej.
Dobra, przes- przeskakujemy tutaj. Idziesz?
Idę.
W tę stronę?
Ja idę tutaj. O, tu jest noob jeden, ale tu jest też, tu są jakieś skrzynki, więc może w skrzynkach będzie jakaś...
Nie, musimy dojść po prostu do, wiesz, do drzwi tych takich um, sejfowych. Nie tędy, to tutaj, chodź.
Jesteś pewna?
Chodź tutaj.
Okej, okej, już idę.
Tutaj był y, noob i tam jest y, jakby dalsze przejście, na które... Okej.
Wow, dobra.
Ale mi się udało.
No. Pyk, pyk, pyk.
Yy, dajemy i teraz czekaj.
O nie.
Czerwony, niebieski, zielony i żółty.
A...
Czerwony. O, o.
To chyba, to chyba nie był ten kolor.
To chyba nie ten, to chyba właśnie nie był ten kolor.
Chyba jednak powinniśmy jakieś instrukcje znaleźć, tak mi się wydaje, wiesz?
Um, no tak, może rzeczywiście tak jest, ale ja proponuję po prostu, wiesz, naciskać wszystko, aż umrzemy i będziemy wiedzieć, który to jest.
Y, skąd ty to wzięłaś?
Tutaj leżał, dokładnie tutaj.
E, czyli zielony, czerwony, no dobra, to było oczywiste. To było, to powinno nam zdecydowanie mniej czasu zająć niż zajęło.
O! Przepraszam bardzo, ja po prostu naprawdę myślałam, że to nie będzie jakiś kod, tylko po prostu, wiesz, to będzie jeden kolor.
Zielony, czerwony, niebieski, żółty. Zielony, czerwony, niebieski, żółty. Ta da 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 da.
Przepraszam bardzo, czy ty naprawdę zamierzasz zabrać ten diament beze mnie?
Ta da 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 da. Proszę bardzo.
Ej, to ja znalazłam cały kod.
Proszę bardzo, to dla ciebie w takim razie.
Daj.
Proszę.
O, dziękuję bardzo.
Twój diament, ale może chcesz teraz do zabezpieczonego domu wejść.
A możemy.
Okej, mamy znaleźć y, tajną kartę dostępu. Okej.
A nie podoba mi się to.
Pro, zapraszam.
O wiele bardziej podobał mi się... O wiele bardziej podobał mi się bank! <gasps>
Pyk. Co?
No muszę zaczynać od początku.
Okej, tutaj trzeba przejść jakoś obok tych...
O, okej. Dobra, żyjemy. Na shifcie przejdź. E, dobra.
Pomóc!
O, mina, mina!
A, bo to jest mina!
Okej.
A przeżyłeś?
Tak.
Tak po prostu?
Tak po prostu.
Um, poczekaj, bo się cały czas palę tak trochę niezręcznie, kiedy tak się, wiesz, tak się palisz, tak się jarasz.
Jak my tam mamy wejść?
E, trzeba najpierw znaleźć kod, mój drogi, przecież. Jakby kartę trzeba do tego...
O.
Trzeba do tego domu najpierw się dostać, mój drogi, a nie wchodzić na wszystkie pułapki, które istnieją.
Okej.
Może jest jakieś okno, które jest otwarte, albo jakieś tylne drzwi czy coś.
Jesteś pewna?
Um, nie. Ale prawdopodobnie tak jest.
W takim razie ja tu nic nie widzę.
Ja również ob-, y, oblazłam cały dom. Naprawdę calusieńki. I poczekaj, no to jak byśmy mogli to ogarnąć?
E, może jakieś szyba, szyba wybita nie było.
Ja chyba, ma, ja chyba mam pomysł. Zobacz, jestem tutaj, już jestem tutaj. I teraz muszę jakoś przeskoczyć dalej. Ale nie wiem, jak to zrobić. Tak po prostu, no, o tako.
E, po prostu przeskoczyć chyba, wiesz?
Jestem.
Hop, dobra.
Tobie też się udało, super.
Tak.
Yy, I teraz poczekaj, tędy może?
Tu są wszędzie te miny.
Więc
Wszędzie te dziwne... Chwila, może tu?
jakiś kod musisz znaleźć.
No to szukamy, szukamy. Wbieg...
Ja szukam w skrzynkach, ale nie wydaje mi się, że tutaj coś cokolwiek będzie i dokładnie...
Jak ty go znalazłaś wtedy? Y ojoj.
On sobie chillował. Co żeś zrobił?
Mam jedno, dosłownie, no dwa serduszka.
Serduszko? To poczekaj sekundę, jakby... No, yy, daj sobie trochę czasu na po prostu, wiesz, na odpoczęcie.
Okej, tu nic nie było.
Tu nie ma, tu w skrzynkach nic nie ma. Tu jest prawdopodobnie na górze, wiesz? Tam, gdzie jest... Ym, tutaj są miny. A, dobra. Tutaj coś może być, tylko są miny.
O!
Czoklet, co ty robisz?
Są. Musimy... Musimy... O! O!
Czoklet, co ty robisz?
A, wybucham.
Okej, to nie powinnam się tym martwić, prawda?
Yy, I się palę. Nie.
Całkowicie wszystko jest w porządku, normalnie, tak jak zwykle.
Mam, mam kartę.
Super, bo tutaj jest właśnie ym, ten, weź do sejfu.
Gdzie?
Tutaj.
Na górę?
Tak. O tu, tam gdzie ja jestem. O tutaj. I naciśnij to i tutaj naprawdę diamenty są nasze.
Dobra. W takim razie pyk. Pip. Proszę bardzo, teraz ty możesz brać.
O.
Zasługujesz.
O, dziękuję. Dziękuję.
No dobra, to tak na zakończenie. Czy wolałabyś odlecieć na, na rakiecie, czy może jako U F O?
Całkowicie U F O.
U F O?
U F O.
Ja bym chciał rakietę chyba bardziej.
Nie, bardziej U F O. Oczywiście, że U F O. U F O ma tyle nowych technologii, a rakieta idzie pff, i tyle.
A no, a rakieta też może być nowej technologii, no.
Nie, zobacz, to jest U F O, patrz.
O, no dobra, ty, ty wyglądasz na Marsjanina.
<gasps>
Ty, ty byś, ty byś pasowała jako Marsjanin. Czyli co? Lecimy stąd.
Tak.
Odlatujemy.
Absolutnie.
W takim razie, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!